Cześć, z tej strony Piotrek i Iwona.
Iwona, witamy serdecznie.
Witamy. Tak, witamy Was w drugim odcinku nauki tańca użytkowego disco samby. Ostatnio żeśmy nauczyli się trzech kroków. Krok podstawowy był prowadzenie za jedną rękę i obrót pod ręką partnerki w różnych wersjach. Najpierw to sobie dzisiaj przypomnimy, a dzisiaj dojdą nowe rzeczy. Na pewno pokażemy Wam półobrót w różnych wersjach. Więc co? Najpierw przypomnienie. Tak, Krok podstawowy. Partner zaczynał nogą lewą w przód, partnerka prawą w przód i szliśmy do siebie. Na dwa łączyliśmy i tą nogą, co łączyliśmy, wracaliśmy do tyłu. Trzy, cztery. Czynność powtarzaliśmy. I raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. W tym oczywiście obracaliśmy się. Niedobrze jest stać w miejscu, lepiej się obracać. Druga figura było prowadzenie za jedną rękę. Znowu ta sama noga do przodu, druga do tyłu, tylko tu dochodzą zwroty. Partner prowadzi lewą ręką, swoją lewą ręką, zwracam partnerkę, odwracam. Podawałem drugą rękę i wracałem do kroku podstawowego. I no i co? I był jeszcze obrót partnerki pod ręką, też znowu lewą, czyli to była pierwsza wersja. Druga wersja pod prawą. Trzecia wersja na skos trzymanie i zamiana miejsc. Tak samo. Kroki te same, tylko ręce inaczej. To co? Zaczynamy. Chcielibyśmy Wam pokazać półobrót partnerki, czyli partnerka będzie się obracać do połowy, tak jak nazwa sama wskazuje. I są w różnych wersjach. Pierwsza wersja będzie trzymanie za dwie ręce. Partner będzie znowu szedł do przodu, tak jak w kroku podstawowym, ale prowadzę partnerkę bardziej z prawej swojej strony. I lewą ręką nad głową partnerki, robiąc krok do przodu, na dwa łączę. Widzimy, jesteśmy obok siebie. Później wracamy. Partner wraca tak jak w kroku podstawowym, prawą do tyłu, a partnerka lewą. I jesteśmy z powrotem naprzeciwko siebie. Powtarzamy. I raz, i dwa, i trzy, cztery. Co tu się dzieje w dłoni tej? Ja sobie znowu zmieniam dłoń w dłoni partnerki i do tej pozycji dochodzimy.
Do takiego koszyczka.
Tak, trzymam znowu tak jak w trzymaniu na początku, czyli kciuk na dłoni partnerki. Wracamy. Jeżeli czynność chcemy powtórzyć, to nie zmieniam ustawienia dłoni tej na górze. Jeżeli chcę zakończyć, szybko zmieniam, dając krok do przodu i do tyłu krok podstawowy.
Z innej perspektywy pokażmy.
Tak, teraz spróbujmy z tej strony. Partner zmienia w dłoni partnerki swoją dłoń, wracamy, łączymy. Krok, dostawić, krok, dostawić, krok, dostawić, krok, hop i do siebie.
Czynność powtarzana najlepiej dwa, góra trzy razy. Co za dużo, to niezdrowo.
Tego właśnie wieczoru chcą nauczyć się tańczyć. Po prostu. One, two, three! Na raz, dwa, trzy, teraz! Come on! Go! Put your hands up, put your hands up! Step by step i już po kroku będziecie wszyscy w szoku. Jak jedno lato w roku ja raz zatańczyć chcę. I widzę, jak skaczecie, jak nieba dotknąć chcecie. Przynajmniej wy umiecie, proszę, nauczcie mnie. Jak zrobić krok do przodu, jak wyskok z pół obrotu, stanąć z tyłu.
Spróbujmy wersję drugą. Wersja druga, trzymanie lewą ręką partnera do prawej ręki partnerki. Prowadzę ją do siebie, ale tu wypycham za ramię.
Dokładnie za łopatkę.
Krok, za łopatkę. Trzy, cztery. Raz, dwa i wypycham. Krok i wypycham. Robię cały czas krok do przodu i do tyłu, tak jak w kroku podstawowym.
Co ja tutaj czuję? Czuję, jak partner tą ręką, swoją lewą, mnie przyciąga do siebie.
Przyciągam. Przyciągam, ale od razu każę jej wrócić, bo tutaj nie ma za długo czasu, żeby z nami była obok nas. Teraz proszę, z drugiej strony to samo. Trzymanie znowu, partner lewa, partnerka prawa. I do siebie wypycham ją za ramię, cofam. Hop, wchodzi, od razu wychodzi. Czyli raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
Bo ja tańczyć chcę, może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się, tańczyć chcę. Może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się. Powoli kumam czacze, być może zakozaczę, już prawie dobrze skaczę.
Mamy wersję drugą. Teraz pokażemy Wam wersję trzecią. Wersja trzecia będzie trzymanie na skos. Znamy to z obrotu całego partnerki. Teraz będzie obrót do połowy. Znowu te same kroki partner robi do przodu i do tyłu, a partnerka znowu tak samo od prawej do przodu, lewą wraca.
Jeszcze tylko wspomnę, że to jest bardzo podobne do całego mojego obrotu w tym trzymaniu. Z poprzedniego odcinka na pewno pamiętacie. Tylko partner w odpowiednim momencie mnie zatrzymuje i odpycha do przodu.
Tak, z tym, że tutaj będzie troszeczkę inaczej. Kciuk do dołu, Bo jak przy... widzimy, będę ją prowadził za ramię, ale łatwiej będzie niż tak. Widzimy? Tak jest nie za wygodnie. Dla mnie wygodniej będzie, jeżeli partner zrobi kciuk do dołu i tu wypchnie partnerkę. Znowu te same kroki. Ręka prawa nad głową partnerki, wracamy. Przekładamy rękę, wracamy do podstawowego. To samo z drugiej strony. Znowu ręka na skos i do dołu, kciuk. Tak. I już. Hop. I już. I to wszystko przodem. Hop. I już. Właściwie ja ją tu biorę pod pachę, łapię. Można powiedzieć za rękę i wracamy. Proszę, spróbujmy jeszcze raz.
Nauczę się i wy mi pomożecie. Tancerza ujrzeć chcecie, jak papier w toalecie będę kręcił się. Wiedziałem już, że mogę, lecz połamałem nogę. Wszedłem na nową drogę, będę trenował jogę. Bo ja tańczyć chcę, może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się, tańczyć chcę. Może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się.
To co? Mamy już trzecią wersję za sobą. Mam nadzieję, że każda z tych wersji nie była zbyt trudna. Zresztą każdy może wybrać coś dla siebie. Tu partnerzy głównie. To do Was należy wybór, bo Wy prowadzicie, więc sobie zawsze musicie...
Więc wy decydujecie.
Wy decydujecie, nie partnerka, która wersja będzie. Możecie umieć wszystkie, możecie umieć jedną, jak wolicie, ale dobrze by było, żebyście znali wszystkie. Dobrze. Ostatnia wersja to będzie właściwie nawinięcie partnerki na rękę. Też to można nazwać jako półobrót, ale bardziej takie nawinięcie. Czyli ja partnerkę przyciągam, nawijam, rozwijam, nawijam, rozwijam. Kroki robię podobnie, tak jak właściwie tak samo jak w kroku, jak w półobrocie, tylko tu partnerka trochę bardziej mi się zwija. Tak? Teraz tak, wchodzimy, jak wchodzimy do tej figury? Rzucamy lewą rękę swoją, partnerki prawą, do boku zwijamy ją. Teraz co tu jest, jakie jest tu prowadzenie? Prowadzę, wracam, prowadzę, wracam. Czyli tak, zwijanie jak i w jojo, tylko w drugą stronę.
Jak na wędkę.
Proszę, zwijam, wracam, zwijam i wypycham. I podaję rękę drugą, żeby był krok podstawowy. Proszę, z drugiej strony to samo. I zwijam, wypycham, zwijam, wypycham. Do kamery to samo, proszę, hop, hop, tak. Bardzo dobrze. Można wejść to z, z, innego, z innej strony, czyli prowadząc partnerkę za dwie ręce, puszczam, wypycham. I już dalej kontynuujemy ruch. Tak? Czyli można to wejść z innej strony, czyli z drugiej wersji.
Może bardziej do...
Tak. Czyli uwaga, tu
Stań tutaj.
Uwaga, tutaj trzymanie za dwie ręce. Przyciągam, puszczam lewą, wypycham. Przyciągam, wypycham. Podaję rękę.
A moja ręka, pamiętajcie, jest na górze, nie tutaj, dlatego że jestem,
Na górze. Zobaczcie, co się stanie, jak partnerka wejdzie dołem, rękę da.
jestem wtedy unieruchomiona.
Trochę skrępowana będzie, będzie niewygodnie. A jak da rękę na górze, widzimy? Będzie ładniej wyglądało, będzie jej wygodnie. Podajemy rękę i to samo do Was. Hop, puszczam, wyprowadzam. Wyprowadzam. Hop, wyprowadzam. To się różni.
Uczysz mnie, jak tańczy się. Bujaj się! To nasz nowy song. Zapodaje junior, zapodaje long. All night long. <laughs> One, two, three. Górę, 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 górę i górę, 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 górę i górę. One, two, three. Bo ja tańczyć chcę. Może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się, tańczyć chcę. Może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się.
A teraz połączymy sobie wszystkie cztery te wersje nawinięcie z tymi półobrotami razem z muzyką.
Tak, będziemy dzielić to krokami podstawowymi, przypuśćmy po dwa razy.
Chcą nauczyć się tańczyć. Po prostu. One, two, three. Na raz, dwa, trzy, teraz. Come on! Go! Put your hands up, put your hands up. Step by step i już po kroku będziecie wszyscy w szoku. Jak jedno lato w roku ja raz zatańczyć chcę. I widzę, jak skaczecie, jak nieba dotknąć chcecie. Przynajmniej wy umiecie, proszę, nauczcie mnie. Jak zrobić krok do przodu, jak wyskok z pół obrotu, stanąć z tyłu czy z przodu, no i pobujać się. Bo taniec to jest siła, raz kobieta mi się śniła, co pięknie zatańczyła, a ze mnie śmiała się. Bo ja tańczyć chcę, może nauczysz mnie, jak tańczy się.
Się bujam się, tańczyć chcę. Może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się.
Poznaliśmy wszystkie wersje półobrotu, ale pamiętajcie, że możemy niektóre figury łączyć ze sobą. Pokażemy Wam teraz na koniec, że możemy połączyć półobrót z całym obrotem. Czyli na przykład mamy prowadzenie za dwie ręce w półobrocie i przejście do całego obrotu. Tak? Możemy? Możemy. To samo możemy wykonać w trzymaniu na skos. Wracam partnerkę. Nie wracam, zamieniamy się miejscami. Tak? Co jeszcze? Może być nawinięcie na rękę i puszczenie w obrót partnerki. Czyli nie trzymam ją, ale kroki te same, to co w całym obrocie. Teraz tak, w tym widzimy i wraca. I cały obrót, tak samo może być. Więc generalnie każdą wersję możemy połączyć, czyli półobrót, cały obrót. Tak?
To co, z muzyką?
Z muzyką spróbujemy na koniec, zobaczymy, czy radę.
Nauczyć się tańczyć. Po prostu. One, two, three. Na raz, dwa, trzy, teraz. Come on! Go! Put your hands up, put your hands up. Step by step i już po kroku będziecie wszyscy w szoku. Jak jedno lato w roku ja raz zatańczyć chcę. I widzę, jak skaczecie, jak nieba dotknąć chcecie. Przynajmniej wy umiecie, proszę, nauczcie mnie. Jak zrobić krok do przodu, jak wyskok z pół obrotu, stanąć z tyłu czy z przodu, no i pobujać się. Bo taniec to jest siła, raz kobieta mi się śniła, co pięknie zatańczyła, a ze mnie śmiała się. Bo ja tańczyć chcę, może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się, tańczyć chcę. Może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się.
To co? Wyszło? Nam Wyszło, mam nadzieję, że Wam też.
I zapraszamy na następny odcinek oczywiście.
Trenujcie, tak. Tak, jak widzieliście, to było kombinacja wszystkich figur od pierwszej części, czyli od poprzedniego odcinka do dzisiaj. Czyli łączyliśmy sobie nawet ten krok bokiem do siebie za jedną rękę. Zapraszamy do ćwiczeń i do obejrzenia następnego odcinka. Nie zapomnijcie nas zasubskrybować.
Tak jest.
Łapki w górę i do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej!
<laughs> Do zobaczenia.